Serdecznie wszystkich naszych oglądających, wszystkich naszych odbiorców, nasze kochane cytrynki, poniedziałeczek, Jezioro Tarnobrzeskie, Dekuś and e, Pipuś we własnej osobie, kochani. Jesteśmy już na e, spacerku porannym, chodzimy sobie już po wodzie. Tak, wziął mnie na spacer. Mówi, chodź Dekuś, pójdziemy sobie po wodzie. No to dobra, idziemy sobie po wodzie. Tak sobie krążymy. Gdzie ty to mnie bierzesz, rybko? No. Gdzie ty to mnie bierzesz? Tutaj będziemy? Dobra, poczekaj. O, zobacz, Pipuś. Patrz, jakie cudeńko. Proszę. Proszę. Smacznego. No to uwielbiamy. Uwielbiamy. Tak. Takie pyszne, pancio wie co dobre. Powolutku, proszę. Proszę. Jeszcze. O. Rwiemy, tak? Czekaj. A, proszę. No, proszę. Powolutku. Glony! Już glony się zaczynają, tak? Pipuś! Moja rybuśka kochana. O, tutaj masz, zobacz. Zjedz sobie, no. Chodź tutaj zobaczymy, chodź. Tutaj nie ma. Chodź, Pipuś, tu zobaczymy. Pipen. Chodź, ja idę, chodź. Chodź, Pipuś. No to jedz sobie tutaj, ja przyjdę zaraz.